Brak skarg na ukraińskie zboże w Unii. Rolnicy z podkarpackiej oszukanej wsi szykują ostre protesty. Ziemniaki z Niemiec zalały Polskę. Rosjanie ukradli zboże i wysłali je do Egiptu. Rolnicy mają dość bezkarnych aktywistów na gospodarstwach. Minister Siekierski o najnowszych dopłatach i umorzeniu podatku rolnego. W ciągu ostatnich 6 miesięcy Ukraina nie otrzymała żadnych skarg dotyczących jakości eksportowanego zboża z krajów Unii, w tym z Polski. Informację tę przekazał agencji Ukrinform Siergiej Tkaczuk, szef Służby Państwowej Ukrainy do spraw bezpieczeństwa żywności i ochrony konsumentów. Tkaczuk przyznał, że w ubiegłym roku Państwowa Służba Żywności i Konsumentów otrzymywała skargi dotyczące jakości ukraińskiego ziarna, jednak stanowiły one jedynie ułamek procenta całkowitej wielkości eksportu. Szef ukraińskiej inspekcji wyjaśnił, że nieporozumienia i nieprzyjemne sytuacje w kwestii jakości zboża wynikały głównie z faktu, że ukraińscy eksporterzy nie znali dokładnie wymagań krajów, do których wysyłali ładunki. Pobierane przez nich próbki były zwykle badane w laboratorium pod kątem obecności 5 substancji, podczas gdy po przekroczeniu granicy zboże było sprawdzane na zawartość 9 składników, tłumaczył Tkaczuk agencji. Podobne nieporozumienia dotyczyły także owoców takich jak śliwki. W najbliższą niedzielę 1 września podczas dożynek powiatu przemyskiego w Bolestraszycach rolnicy z podkarpackiej oszukanej wsi planują protest. Gospodarze zamierzają w ten sposób wyrazić swoje niezadowolenie z obecnej polityki rządu i samorządów. W ramach protestu będą apelować do wójtów o obniżenie podatku rolnego, którego minister rolnictwa, mimo wcześniejszych obietnic, nie zmniejszył. Zapowiedziana jest również blokada granicy. Skoro minister Siekierski nie może obniżyć podatku rolnego, spróbujemy dotrzeć bezpośrednio do włodarzy gmin. W końcu bliższa ciału koszula niż marynarka, mówi Roman Kondrów, lider podkarpackiej oszukanej wsi, w rozmowie z tygodnikiem Poradnikiem Rolniczym. Dodaje, że protest będzie miał pokojowy charakter. Nie chcemy żadnych przepychanek ani ekscesów, podkreśla Kondrów. Zaznacza, że celem akcji jest uświadomienie gościom dożynek, w jak trudnej sytuacji znajdują się obecnie rolnicy. Ceny zbóż lecą w dół, koszty produkcji rosną, a o opłacalności można tylko pomarzyć, dodaje. Rolnicy wyrażają swoje niezadowolenie z faktu, że dożynki przekształciły się w imprezę polityczną, na której bawią się głównie elity rządzące, podczas gdy dla tych, którzy ponieśli największy trud pracy na roli, brakuje miejsca. Podkarpacka oszukana wieś nie zgadza się na taką sytuację. Na banerach, które będą towarzyszyć protestowi, pojawią się hasła: Dożynki są dla rolników, nie dla urzędników oraz urzędnicy balują, rolnika rujnują.
Trudno zaakceptować fakt, że włodarze będą się bawić naszym kosztem, skoro na co dzień się nami nie przejmują i ustalają nam podatki na maksymalnym poziomie. Na dożynki wydali grube tysiące złotych. Przyjedzie z 200 dygnitarzy się pokazać, a rolnik dostanie co najwyżej dwa piwa i kiełbaskę i usiądzie gdzieś na ławce z boku. To poniżające i niegodne tego święta. Urzędnicy organizują dożynki za nasze podatki i świnki, wyjaśnia Roman Kondrów, lider protestujących rolników. Protest na dożynkach to tylko jedna z wielu akcji, które planują rolnicy z podkarpackiej oszukanej wsi. We wrześniu zamierzają przez tydzień blokować przejście graniczne w Medyce, na co otrzymali już stosowne zezwolenie. Wszystko wskazuje na to, że nadchodząca jesień będzie pełna protestów w rolnictwie, które mogą objąć wiele regionów kraju. W pierwszej połowie tego roku do Polski trafiło ponad 95 tysięcy ton ziemniaków z zagranicy, głównie z Niemiec, które są europejskim liderem w ich produkcji. Portal Warzywa, powołując się na dane Głównego Urzędu Statystycznego, poinformował, że od stycznia do końca czerwca sprowadzono do Polski ogromne ilości ziemniaków o łącznej wartości 83 milionów złotych. Dla porównania, w tym samym okresie eksportowano jedynie 25 tysięcy ton polskich ziemniaków o wartości 53 milionów złotych. Skąd taka różnica? Polski rynek zmaga się z ziemniaczaną powodzią zza zachodniej granicy. Niemcy są największym producentem ziemniaków w Unii. W zeszłym roku zbiory wyniosły blisko 12 milionów ton, co stanowiło 24% całkowitej produkcji wspólnoty. Kolejne miejsca na ziemniaczanym podium zajmują Francja i Holandia. W ubiegłym roku ziemniaki uprawiano w całej Unii na 1 700 000 hektarów, co stanowiło 1,7% wszystkich gruntów ornych. Polska, która jeszcze kilka lat temu była jednym z liderów tego zestawienia, w ostatnich latach, podobnie jak Rumunia, traci na znaczeniu. Kilka lat temu Biedronka, największa sieć handlowa w Polsce, została przyłapana przez inspektorów Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów na sprzedaży ziemniaków sprowadzonych z Niemiec jako polskich. W efekcie sieć otrzymała pouczenie oraz znaczną grzywnę. W ubiegłym roku podobne problemy dotknęły sieć Kaufland, która sprzedawała niemieckie ziemniaki jako polskie. Sąd również w tym przypadku był surowy, nakładając na detalistę ogromną karę. Rosyjski masowiec Damas Wave wypłynął z okupowanego Sewastopola z ładunkiem 14 tysięcy ton skradzionego ukraińskiego zboża, kierując się do portu w Aleksandrii w Egipcie, poinformowało w środę ukraińskie czasopismo żeglugowe. Statek był załadowywany zbożem od 19 do 24 sierpnia. W maju 2022 roku Egipt odmówił wstępu innemu rosyjskiemu masowcowi przewożącemu ukraińskie zboże, argumentując, że kapitan nie przedstawił odpowiednich dokumentów. Egipt, będący jednym z największych importerów pszenicy na świecie, przez lata kupował zboże zarówno od Rosji, jak i Ukrainy.
Zaledwie tydzień wcześniej inny rosyjski masowiec z kradzionym ukraińskim zbożem wpłynął do jednego z portów Libii. Dokładny port docelowy nie został ustalony, ponieważ Rosjanie wyłączyli na Morzu Śródziemnym system nawigacji, który umożliwia śledzenie jednostek. W marcu portal Ukraińska Prawda poinformował, że objęty amerykańskimi i brytyjskimi sankcjami rosyjski państwowy operator zbożowy wyeksportował w zeszłym roku prawie 212 tysięcy ton zboża z okupowanej części obwodu zaporoskiego. Wartość tych transakcji oszacowano na 86 milionów dolarów. Skradzione ukraińskie zboże jest według gazety wysyłane do Turcji, Libii i Izraela. Młodzi austriaccy rolnicy rozpoczęli kampanię mającą na celu ochronę gospodarstw przed włamaniami aktywistów. Domagają się surowszego karania osób, które nocami wkraczają na farmy, powodując szkody i obrażając właścicieli, czując się obecnie bezkarni. Kampanię pod hasłem Powstrzymać włamania zainicjowali farmerzy zrzeszeni w organizacji Młodzi Rolnicy ze Styrii. Ich celem jest zaostrzenie przepisów dotyczących ochrony prywatnej własności w odpowiedzi na rosnącą liczbę włamań dokonanych przez aktywistów różnego rodzaju. W wydanym oświadczeniu 20 młodych rolników opisało różne przypadki włamań do gospodarstw, w tym własne doświadczenia. Jak wynika z ich relacji, nie ma miesiąca bez nowych doniesień o włamaniu, szczególnie do gospodarstw, w których trzymane są zwierzęta. Tylko w tym roku odnotowano już kilkadziesiąt takich incydentów. Aktywiści, którzy podają się za obrońców zwierząt lub środowiska, nocami wkraczają do obór, chlewni i kurników, gdzie niszczą mienie, wybijają okna, malują obraźliwe hasła na ścianach, straszą, a czasem wypuszczają zwierzęta, odkręcają wodę w kranach czy dokonują innych form sabotażu. Autorzy apelu podkreślają, że takie działania zwiększają ryzyko przywleczenia ptasiej grypy na fermy drobiu, afrykańskiego pomoru świń do chlewni oraz chorób bydła. Ostatnio nieznani sprawcy celowo zablokowali wentylację w chlewni w dystrykcie Leibniz w południowej Styrii oraz wyłączyli instalację alarmową, co doprowadziło do uduszenia ponad 60 świń. Rolnicy twierdzą, że taki akt wskazuje na to, że sprawcom nie chodzi o dobro zwierząt, lecz o terroryzowanie rolników. Coraz bardziej powszechne staje się także inwigilowanie rolników przez aktywistów. Ukrywają oni kamery w oborach i chlewniach, aby śledzić i nagrywać pracę rolników, licząc na uchwycenie jakiegoś wykroczenia. Następnie wyjęte z kontekstu wypowiedzi czy zdarzenia publikują w internecie, aby zaszkodzić reputacji hodowców. Ta presja psychologiczna powoduje, że wielu farmerów zaczyna milczeć podczas pracy, obawiając się, że są śledzeni. Coraz więcej hodowców rozważa rezygnację z tej formy produkcji rolniczej z powodu rosnącej obawy o swoją prywatność i bezpieczeństwo.
Młodzi rolnicy ze Styrii stracili cierpliwość, ponieważ nawet jeśli uda się złapać włamywaczy na gorącym uczynku, to nie ponoszą oni żadnej odpowiedzialności. Są dobrze przeszkoleni, nie zabierają ze sobą dokumentów tożsamości ani telefonów, co uniemożliwia policji ich identyfikację. W świetle austriackiego prawa nie można ich zatrzymać, ponieważ przestępstwem jest tylko włamanie do mieszkania, a nie do stajni, chlewni czy obory. Dodatkowo monitoring w gospodarstwie niewiele pomaga, ponieważ włamywacze przychodzą zamaskowani i w rękawiczkach, co utrudnia udowodnienie, że konkretna osoba, nawet jeśli została przyłapana na miejscu, dokonała zniszczeń. Większość austriackich gospodarstw produkuje i sprzedaje swoje wyroby lokalnie. Jednak oszczercze kampanie radykalnych organizacji poważnie zagrażają ich reputacji. Takie działania niszczą budowaną latami markę produktów i odbierają rolnikom zaufanie dotychczasowych klientów. Dzieci rolników również cierpią, ponieważ są piętnowane i wyśmiewane w szkołach przez rówieśników. Aktywiści szerzą przekonanie, że samo hodowanie zwierząt oznacza znęcanie się nad nimi. W mediach forsują narrację, zgodnie z którą farmerzy niewolą i nieludzko wykorzystują zwierzęta dla zysku. Młodzi rolnicy ze Styrii domagają się, aby prawo chroniło dobre imię i legalną działalność farmerów równie skutecznie, jak broni wolności słowa i przekonań aktywistów. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zapowiedziało zwrot 2 rat podatku rolnego, ale wsparcie to będzie przyznane wyłącznie rolnikom, którzy ucierpieli z powodu anomalii pogodowych. Jak informuje resort, wkrótce zostaną wprowadzone przepisy dotyczące pomocy w opłaceniu podatku rolnego na bieżący rok. Pomoc obejmie producentów rolnych, którzy otrzymają środki odpowiadające wysokości trzeciej i czwartej raty podatku rolnego za ten rok.
Przygotowywane jest rozporządzenie w sprawie zwrotu podatku. Podatek będzie zwrócony w postaci dwóch rat zapłaconych przez rolników, ale tych, którzy mają szkody powyżej 30%. A więc <clears throat> rolnicy będą przedstawiać dokumenty związane z naliczonym podatkiem, jeśli chodzi o trzecią, czwartą ratę, i te dwie raty dla rolników, powtarzam, tylko tych, którzy ponieśli określone straty. Określone straty to będzie zwrot dwóch rat. Wcześniej była mowa o tym, żeby objąć wszystkich rolników, no ale uważaliśmy, że właściwe jest skierowanie tej pomocy w postaci zwrotu podatku dla rolników, którzy zostali objęci tymi stratami które spowodowane zostały przez anomalie pogodowe.
Minister także opowiedział o pomocy, jaką dostali rolnicy.
W tym roku wypłaciliśmy ponad 7 miliardów pomocy dla producentów krajowych, dla rolników. To jest 2,1 miliarda były dopłaty do zbóż. Mówię o tych dopłatach 200-300 zł od 1 stycznia do 31 maja. Wypłaciliśmy 720 milionów na kukurydzę. 1 miliard to były wypłaty za zeszły rok jeszcze, za 23, ale płacone w roku 24. Głównie chodzi o suszowe. Także podatek akcyzowy jest zwracany w granicach 1,65 miliarda złotych, łącznie 7 miliardów. Także są dostępne niskoprocentowane kredyty dwuprocentowe na wysokości 2%. I mamy tu limit akcji kredytowej, jest duży, bo o prawie 6 miliardów złotych. Myślę także, no, jeśli chodzi o środki unijne, wypłaciliśmy je prawie w 99%, mówię o dopłatach. Tam jest jeszcze parę, trochę gospodarstw, które mają pewne niedociągnięcia w rozliczeniu, są pewne błędy i one mają wypłacane systematycznie, ale 99% dopłat za rok 23 zostało wypłacone do końca czerwca. Także są zebrane wnioski, jeśli chodzi o dopłaty na kolejny rok. I te dopłaty na kolejny rok, na rok 24, chcemy przyspieszyć i żeby zaliczki były wypłacane od połowy października tego roku na poczet środków dopłat roku przyszłego. Jak Państwo także wiecie, wczoraj Rada Ministrów przyjęła projekt budżetu na rok 2025. Jeśli chodzi o rolnictwo, to łącznie z KRUS-em mamy 85 miliardów złotych. Jest wzrost prawie o 9%. To wynika także głównie z podniesienia wielkości emerytur krusowskich, ale nie tylko. Jaka jest sytuacja na rynku zbóż? Generalnie monitorujemy to. Jest powołany specjalny zespół, który spotyka się co tydzień i ocenia sytuację na rynku. No, zbiory zbóż zostały właściwie zakończone, no rzepaku jeszcze wcześniej. Jeśli chodzi o, no oczywiście jeszcze nie jest, bo kukurydza na ziarno będzie dopiero we wrześniu zbierana. Szacuje się, że mamy około 4% niższe zbiory zbóż. Natomiast będą znacznie wyższe zbiory kukurydzy. Jeśli chodzi o ceny, to one są, można powiedzieć, Kształtowane przez giełdy. Generalnie te ceny są stosunkowo niskie. Szacujemy, że będzie następował systematyczny wzrost. W cenie jest pszenica konsumpcyjna. Niższe ceny są na pasze, na zboża paszowe, bo mamy dużą część zboża, które na skutek tego okresu suszy to ziarno nie zostało, ono jest takie cieńsze, można powiedzieć, stąd nie spełnia tych wymogów jakościowych. Sięgając w przeszłość, no to Państwo wiecie, jeśli są pytania, będą pytania dotyczące Zielonego Ładu, to te sprawy zostały rozwiązane. Można powiedzieć, że ten Zielony Ład został w taki sposób dopracowany, zmieniony zgodnie z oczekiwaniami rolników. Ten Zielony Ład się stał takim ładem bardziej przyjaznym dla rolników. I te rozwiązania są bardzo istotne. Chcemy więcej mówić o Zielonym Ładzie, bo uważamy, że rolnicy mają za mało wiedzy na ten temat. Było błędem, że 3 lata temu, kiedy ten Zielony Ład był zatwierdzany przez poprzedni rząd, bo Zielony Ład był zatwierdzony przez poprzedni rząd 3 lata temu, że wtedy za mało mówiono o tym. Także my jako ówczesna opozycja powinniśmy więcej mówić o zagrożeniach związanych z Zielonym Ładem. I teraz chcemy więcej mówić o pozytywnych rozwiązaniach, któreśmy dokonali w Zielonym Ładzie. To jest, jeśli chodzi także o sprawy związane z Ukrainą, to Państwo wiecie, że od czerwca obowiązuje trzecia edycja tak zwanego ATM-u, czyli warunków liberalizacji handlu między Unią a Ukrainą, bo za handel jest odpowiedzialna w Unii Komisja Europejska i tam to głównie za naszą sprawą. Wielokrotnie w tej sprawie jeździłem do Brukseli, rozmawialiśmy z różnymi komisarzami, najwięcej z komisarzem Dombrovskisem, który jest odpowiedzialny za sprawy handlu, i zostały ustalone pewne kontyngenty, które były wynikiem pewnego kompromisu. Wzięto pod uwagę rok 22, 23 i połowę roku 21 i dla wrażliwych towarów, między innymi dla cukru, czy jaj, czy także miodu, czy owsa, czy jeszcze innych, przyjęto pewne kontyngenty i w momencie ich wyczerpania następuje automatyczne zamknięcie napływu tych towarów. I to już, jak Państwo wiecie, to zamknięcie nastąpiło w czerwcu w stosunku do owsa, później były jaja i cukier w lipcu, teraz mamy jeszcze już miód też został zamknięty, rynek europejski na napływ tych towarów z Ukrainy.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o działaniach aktywistów na gospodarstwach rolnych. Czy w naszym kraju też jest z tym problem? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.